Kryptowaluty nie miały w ostatnich tygodniach dobrej passy. Bitcoin od swojego szczytu spadł aż o trzydzieści pięć procent, a reszta altcoinów zaliczyła druzgocące korekty po pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent. Wszechobecny sell-off nie oszczędził także drugiej największej kryptowaluty na świecie, czyli Ethereum. Ether w swoim najgłębszym punkcie zanotował spadek o czterdzieści siedem procent od historycznego szczytu wyznaczonego w sierpniu. I teraz pojawiają się kluczowe pytania, czy będzie jeszcze gorzej, czy jednak możemy się spodziewać jakiegoś spektakularnego odbicia, co potencjalnie czeka Ether w krótkim, a co w długim terminie. Zobaczmy, co dzieje się w tym ekosystemie, ponieważ jest on bardzo ważny dla reszty altcoinów, a na pewno jesteście nimi zainteresowani, więc przejdźmy do materiału. Zacznijmy sobie od wykresu cenowego. czterdzieści siedem procent korekty to jest dużo, ale jak na Ethereum to można powiedzieć, że są to w miarę normalne korekty, które już zdarzały się niejednokrotnie w trendzie wzrostowym. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Ether przeszedł przez kilka takich pullbacków, a mimo wszystko zachował swój trend wzrostowy, a nawet zdołał wybić swoje nowe A T H pod koniec sierpnia. Obecnie mamy odreagowanie tych spadków, chociaż żeby być bardziej optymistycznym, to najpierw ten altcoin musi przebić kilka kluczowych oporów, między innymi te, które stanowi E M A pięćdziesiąt czy E M A dwieście, a także zaznaczone przeze mnie poziomy FIBO. Tymczasem największy altcoin ciągle ewoluuje. W tym tygodniu Ethereum zwiększyło swoją przepustowość, sieć właśnie zwiększyła limit mocy obliczeniowej jednego bloku. W praktyce oznacza to, że więcej transakcji i więcej operacji smart kontraktów może zmieścić się w każdym bloku. Wyższy gas limit zwykle prowadzi do mniejszego zatłoczenia sieci, a mniejsze zatłoczenie to niższe opłaty i szybsze potwierdzenia w momentach wysokiego ruchu. To nie jest gwarancja tanich transakcji na zawsze, ale jest to realne powiększenie autostrady, po której jeździ cały ruch Ethereum. Ponadto trzeciego grudnia nadchodzi aktualizacja Fusaka, która w dużym skrócie ma jeszcze bardziej poprawić dostępność danych dla rollupów, co przełoży się na tańsze i skalowalne L dwa, więc podsumowując, cały blockchain będzie jeszcze szybszy, tańszy i bardziej skalowalny. Jest tyle samo entuzjastów Ethereum, jak i krytyków. Na pewno krytyczne opinie wylewają się, kiedy cena tego altcoina nie rośnie, chociaż dla wielu uczestników rynku price action może być rozczarowujące, to warto spojrzeć na Ether z nieco szerszej perspektywy. Czytam komentarze w necie typu cena w ogóle nie rośnie, jest taka sama od czterech lat. Z pozoru może tak się wydawać, ale ja uważam, że raczej to wygląda na wydłużoną konsolidację. Możemy to sobie porównać na przykład do wykresu złota. Wygląda to naprawdę bardzo podobnie. Złoto również w podobny sposób szło bokiem przez cztery lata w okresie od dwa tysiące dwudziestego do dwudziestego czwartego roku, po czym gdy wybiło górą ze swojego kanału, no to dostaliśmy naprawdę gruby rajd. Oczywiście można powiedzieć, że jest to totalna zbieżność, dwa różne aktywa i nie należy ich porównywać, ale przedstawię Wam argumenty, które mogą potwierdzać, że Ether również jest w takiej konsolidacji jak złoto.
I następny ruch faktycznie może być w górę. Po pierwsze, za Ethereum stoją ogromne fundamenty. Cena krótkoterminowo może się wahać i spadać, a w tym samym czasie fundamenty się umacniają i Ethereum jest coraz bardziej adoptowane i nie chodzi mi tutaj o zwykłych użytkowników, którzy tradują na deksach, ale o globalny świat finansów. Największą szansę do wzrostu ceny Ethera widzę w dopiero raczkującym rynku tokenizowanych aktywów. Od stablecoinów przez obligacje i akcje, aż po surowce czy nieruchomości. Ethereum jest bazą do budowy nowego, zdecentralizowanego świata finansów, gdzie docelowo wszystkie aktywa będą tokenizowane. I oto przykłady. Po pierwsze, stablecoiny. Tutaj hossa jest szczególnie widoczna. Widzimy stały wzrost kapitalizacji stablecoinów, zwłaszcza po wprowadzeniu amerykańskiej ustawy Genius Act, która wszystko reguluje i ułatwia. Obecnie rynek stabli jest wart jakieś trzysta miliardów dolarów i aż sześćdziesiąt procent wszystkich stablecoinów znajduje się właśnie na sieci Ethereum. Spośród setek tysięcy altcoinów to właśnie Ether jest wyborem numer jeden dla gigantów finansowego świata, którzy ufają tej sieci i lokują tam swój kapitał. Po drugie, tokenizowane obligacje. Młody rynek, ale dynamicznie rozwijający się. Sam prezes BlackRocka przyznaje, że niedługo zostanie wszystko stokenizowane, w tym między innymi obligacje skarbowe. Już teraz widzimy, że ten rynek ma obecnie kapitalizację niemal dziesięć miliardów dolarów, a połowa znajduje się właśnie na blockchainie Ethereum. Więc potencjał do wzrostu jest przeogromny. dziesięć miliardów dolarów tokenizowanych obligacji to jest dosłownie ułamek wszystkich treasuries. Według oficjalnych danych Rezerwy Federalnej market cap obligacji wynosi dwadzieścia osiem bilionów dolarów i trend tokenizacji dopiero co narodził się rok czy dwa lata temu, a wszelkie regulacje i środowisko prawne wskazują na to, że jesteśmy dopiero na początku. Ethereum naprawdę może zyskać wiele na tym trendzie i większość jeszcze nie zdaje sobie z tego sprawy. Po trzecie, tokenizowane akcje. Ten rynek jest jeszcze malutki. Obecny market cap to około siedemset milionów dolarów. Dla przykładu to kapitalizacja memecoina Pengu wynosi w tym momencie tyle samo. I oczywiście na ten moment to właśnie na Ethereum tokenizuje się najwięcej akcji, bo ponad połowę. Potencjał do wzrostu jest tutaj niewyobrażalny w długim terminie. Według różnych szacunków cały światowy rynek akcji to około sto dziewięć bilionów dolarów. Wystarczy, że tylko część z nich przeniesie się na blockchain, a to wielokrotnie powinno zwiększyć zużycie Etheru jako paliwa dla nowego finansowego świata. Nie bez powodu Ether jest nazywany cyfrową ropą, a na przykład Chainlink, czyli znany większości projekt, jest nazywany uniwersalnym gas tokenem przez społeczność na krypto Twitterze. Wspomniałem o Chainlinku, bo zapowiadałem, że nagram o nim kolejną analizę i w grudniu materiał o tym projekcie pojawi się na kanale. Dla tych, którzy są ciekawi, to nadal mam linka w portfelu i rozgrywam go też krótkoterminowo na mentoringu. Na końcu mamy rynek tokenizowanych surowców. Market cap to zaledwie cztery miliardy dolarów. Największymi surowcami na blockchainie są między innymi tokenizowane złoto czy produkty rolne jak kukurydza czy soja. Tutaj już jest widoczna totalna dominacja ekosystemu Ethereum w tym sektorze, bo trzy miliardy dolarów tych aktywów jest budowane na Etherze, a pięćset milionów dolarów na jego warstwie drugiej, czyli Polygonie. Pamiętajcie, że wszystkie najważniejsze linki znajdują się w opisie pod tym filmem, Między innymi dostęp do K D P Premium, czyli grupy tradingowej, gdzie oprócz zagrań na dźwigni publikujemy analizy on-chain, analizy makroekonomiczne i wiele więcej. Oprócz tego jest również kurs tradingowy Akademii Kryptowalut, który zawiera ponad sto lekcji. Żeby odebrać dostęp do K D P Premium i Akademii Kryptowalut, musicie mieć konto na giełdzie Bybit, gdzie obecnie możecie odebrać do pięciu tysięcy trzydziestu dolarów bonusu. Oprócz tego zachęcam, żebyście dołączyli na mój darmowy kanał na Telegramie, gdzie codziennie dzielę się swoimi przemyśleniami odnośnie rynku i najważniejszymi informacjami. I sprawdźcie również playlistę tradingową, w której jest ponad dwadzieścia materiałów o rozgrywaniu rynku. Więc jeżeli spojrzymy na te wszystkie dane razem, stablecoiny, obligacje, akcje i surowce, wyłania się jeden prosty wniosek. Ethereum nie jest już tylko siecią do spekulacji, staje się fundamentem, na którym realny, regulowany świat finansów zaczyna przenosić swoje aktywa. Globalne rynki, o których mówimy, są wyceniane nie w miliardach, tylko w dziesiątkach bilionów dolarów. Jeśli choć niewielki procent tego kapitału zostanie stokenizowany, to właśnie Ethereum będzie siecią, która przejmie największą część tego ruchu, a to oznacza rosnący popyt na Ethera jako paliwo, popyt strukturalny, niezależny od czteroletniego cyklu, chwilowego trendu czy narracji. Dlatego biorąc pod uwagę właśnie tokenizację i większe znaczenie w świecie globalnych finansów, ja jeszcze nie skreślam Ethera i nadal trzymam czterdzieści procent pozycji w portfelu, gdzie moja średnia zakupu to tysiąc siedemset dolarów. Dlaczego akurat Ethereum jest wybierane przez świat finansów? Zastanówmy się przez chwilę, bo to jest bardzo ważne pytanie. Dlaczego tak ogromne instytucje jak BlackRock, Fidelity czy J P Morgan kierują swój kapitał i swoje projekty właśnie na Ethereum? Absolutnie to nie jest przypadek. Po pierwsze, kwestie bezpieczeństwa. Po Bitcoinie to właśnie Ethereum jest najbezpieczniejszą siecią świata. I to nie w sensie marketingowym, tylko matematycznym. Ether ma największą liczbę walidatorów w całym krypto. Są to niezależne od siebie węzły rozsiane po całym świecie. Podczas gdy krytycy wytykają Etherowi, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jak i teraz, cena jest ciągle taka sama, tak liczba walidatorów w tym czasie wzrosła sześciokrotnie. Porównując liczbę walidatorów do innych blockchainów, to tak naprawdę mamy Ethereum, a potem długo, długo nic. Drugą najbardziej zdecentralizowaną siecią jest Internet Computer, który ma zaledwie siedemset walidatorów. Instytucje nie mogą pozwolić sobie na ryzyko, że ich tokeny, ich fundusze i ich papiery wartościowe będą działały na chainie, który może paść przez jeden exploit albo kilku anonimowych walidatorów. Ethereum daje im bezpieczeństwo, które można policzyć. Po drugie, efekt sieci. Jeżeli spojrzymy na aktywność deweloperów, czyli ludzi, którzy faktycznie budują ten blockchain, to różnica pomiędzy Ethereum a resztą rynku jest gigantyczna. Na samym E V M Stack, czyli ekosystemie kompatybilnym z Ethereum, pracuje ponad piętnaście tysięcy aktywnych deweloperów miesięcznie. Ethereum jako L jeden ma ponad jedenaście tysięcy deweloperów. To jest absolutna dominacja. Dla porównania Solana ma około cztery tysiące siedemset, a Bitcoin mniej niż trzy tysiące. To nie są małe różnice, to są różnice o klasę wielkości. Fundamenty mocne, a cena spada. Jednak uważam, że nie będzie tak w nieskończoność. Jak wiecie, mamy teraz odbicie na rynku i od dołków Ethereum odbiło mocniej niż Bitcoin. Ja jestem jedną z tych osób, które postawiły pieniądze, że krypto może odbić po kilku tygodniach ciągłych spadków, więc nasuwa się pytanie, czy opłaca się teraz aktywniej rozgrywać Ethereum?
i szukać jakichś wejść na spocie, czy być może jakichś longów. Spójrzmy na kluczowe wykresy. Zacznijmy od dominacji Ethera, która obecnie wynosi niecałe dwanaście procent. Stochastic R S I na tygodniówce jest już w strefie wyprzedania od ponad miesiąca i oczywiście to nie znaczy, że dominacja Ethera nie może spaść już niżej. Wystarczy spojrzeć na to, co miało miejsce w pierwszym kwartale tego roku. Dominacja Ethereum była oversold przez ponad trzy miesiące, jednak przez ten okres rynek krypto krwawił i kapitał wędrował do Bitcoina, co doskonale widać na dominacji króla krypto. Zobaczcie na wykres dominacji Bitcoina w pierwszym kwartale, w tym samym czasie, gdy dominacja Ethera spadała i była długo w strefie wyprzedania, to wtedy dominacja Bitcoina cały czas rosła. Ostatnio, od początku listopada, w końcu widzimy tutaj zmianę trendu i wyczerpanie dominacji, co jest bardzo ciekawym zjawiskiem, gdy rynek krypto zalicza korektę. Trzeba przyznać, że w marcu i kwietniu wyglądało to znacznie gorzej, gdy Bitcoin był w okolicach osiemdziesięciu tysięcy dolarów. Wtedy Ether utrzymywał się długo poniżej dwóch i pół tysiąca dolarów, a w najgorszym momencie spadł do tysiąca czterystu dolarów. Warto zwrócić na to uwagę, że rynek altcoinów mocno oberwał od szczytów, ale jesteśmy nadal wyżej niż w kwietniu czy czerwcu tego roku, głównie za sprawą Ethereum. Można powiedzieć, że Ether ciągnie za sobą resztę rynku altów. Tutaj macie wykres Total dwa S, który reprezentuje rynek krypto bez bitcoina i stablecoinów, czyli krótko mówiąc są to alty. Tutaj również, gdy spojrzymy na stochastic na tygodniówce, to jesteśmy oversold od półtorej miesiąca. To kolejny argument za tym, że jesteśmy bliżej dołka niż szczytu. Widać to na wykresach i też można to wyczuć po sentymencie. Ostatni wykres, który każdy musi teraz obserwować, to dominacja U S D T, największego stablecoina w krypto. Rozrysowałem fioletową strefę, do której dochodziliśmy cztery razy od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i za każdym razem łączyło się to z wyznaczaniem dołków na rynku. Tutaj możecie to lepiej zobaczyć. Nałożyłem wykres Bitcoina, to ta niebieska linia, na wykres dominacji Tethera. I jak widzicie, za każdym razem wejście dominacji stablecoinów do fioletowego boksa równało się z uklepywaniem dołka na Bitcoinie i jak na razie historia się rymuje, bo zarówno Bitcoin, jak i Ether wyznaczyły dołek właśnie w momencie, gdy dominacja U S D T dobiła do tego kluczowego poziomu. Ale w końcu to tylko wykresy, które pokazują, że możemy być teraz w okolicach lokalnego dołka na rynku krypto, ale nie mamy pewności, że nagle dominacja stablecoinów nie wystrzeli wyżej i rzeczywiście wejdziemy w bessę. Gdy podsumujemy sobie to, co się dzieje na wykresach dominacji i jeszcze na ogólnym wykresie altcoinów, to nie da się ukryć, że tylko one wskazują na to, że jesteśmy bliżej lokalnego dołka na Ethereum i altach niż do szczytu i można grać pod odreagowanie do góry. Dlatego po tej fundamentalnej analizie Ethereum i spojrzeniu na kilka kluczowych wykresów przyszła pora na omówienie najważniejszych wydarzeń, wiadomości i zmian w sytuacji makroekonomicznej, bo te rzeczy będą najważniejsze dla ceny Ethera w kolejnych tygodniach i miesiącach. Rozwija się bardzo ciekawe zjawisko na naszych oczach. Grube ryby coraz bardziej zwracają uwagę na staking Ethereum. Duży kapitał z Wall Street uwielbia yield, czyli dochód pasywny. Staking Ethereum właśnie to umożliwia, co rodzi bardzo ciekawą alternatywę do trzymania obligacji skarbowych. Co więcej, yield ze stakingu może być automatycznie reinwestowany, tokenizowany lub wykorzystywany jako zabezpieczenie w protokołach finansowych. To tworzy efekty synergii, których nie dają tradycyjne obligacje. Yield nie tylko generuje dochód, ale też może pracować dalej w ekosystemie. Dla dużych instytucji staking staje się więc nie tylko źródłem przychodu, ale również narzędziem budowania dużo bardziej efektywnej struktury kapitału. Ten wykres doskonale obrazuje rosnącą rolę stakingu Ethereum. Obecnie w stakingu jest około trzydziestu sześciu milionów etherów. Jest to ponad jedna czwarta wszystkich monet. W grudniu dwa tysiące dwudziestego roku było osiemset osiemdziesiąt tysięcy etherów w stakingu, czyli ta liczba w zaledwie pięć lat wzrosła aż czterdziestokrotnie. Wzrost jest czterdziestokrotny, a nagrody stakingowe w Ethereum nie są stałe. One są dzielone pomiędzy wszystkich walidatorów, więc im więcej osób bierze udział w zabezpieczaniu sieci, tym niższy jest procentowy zwrot. To czysta matematyka, a nie problem czy wada systemu. Drugi powód jest równie prosty. Dzisiaj sieć Ethereum jest znacznie spokojniejsza niż jeszcze dwa czy trzy lata temu. W latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim ruch na sieci był ogromny, transakcje były drogie, a to generowało bardzo wysokie zyski dla walidatorów. Dzisiaj większość aktywności została przeniesiona na warstwy drugie, opłaty są niższe, aktywność na głównej warstwie jest bardziej stabilna, a tym samym nagrody z tytułu walidacji są mniejsze. I tutaj pojawia się pytanie, czy staking wciąż jest konkurencyjny w stosunku do obligacji? Moim zdaniem tak, ale z innych powodów niż kiedyś. Rentowności obligacji zależą od polityki banków centralnych. Jeżeli banki centralne wchodzą w cykl obniżek stóp, rentowności obligacji automatycznie spadają. Staking Ethera działa inaczej, nie zależy od żadnej instytucji ani decyzji politycznej, jego yield jest napędzany adopcją sieci i aktywnością on-chain. Jeżeli stopy procentowe spadną w okolice dwóch do trzech procent, staking Ethereum nadal będzie oferował zbliżoną rentowność, ale przy znacznie większym potencjale niż obligacje. I to jest tutaj kluczowe, obligacje mogą dać tylko kupon i zwrot kapitału nominalnego. Ethereum daje dochód pasywny, ale jednocześnie jest aktywem, które może rosnąć wraz z adopcją ekosystemu, a to tworzy zupełnie inną kombinację ryzyka i zwrotu. Poza tym trzeba pamiętać, że yield stakingowy jest cykliczny. Jeżeli aktywność na sieci wzrośnie, jeżeli pojawi się więcej transakcji, to również yield automatycznie skoczy do góry. O adopcji już powiedziałem wcześniej w tym materiale, ona postępuje bardzo szybko. To, że wielkie instytucje interesują się stakingiem, widzimy regularnie. Na swoim Telegramie informowałem Was chociażby o tym, że BlackRock chce to umożliwić swoim klientom. Już zarejestrowali swój produkt oferujący staking, który czeka teraz na akceptację S E C u. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to BlackRock doda w ten sposób opcję stakingu do już istniejącego funduszu. Wczoraj dostaliśmy też newsa, że inny fundusz, czyli VanEck, wrzucił niemal czterdzieści milionów dolarów w Ethereum na staking. Rząd Bhutanu również zastejkował Ethery i w ten sposób będzie zabezpieczał sieć i generował dochód pasywny. Przypomnę, że Bhutan również kopie kryptowaluty. Małe państwo, ale mądrzy rządzący. SharpLink Gaming, czyli jeden z największych korporacyjnych posiadaczy Ethereum, stejkuje dziewięćdziesiąt siedem procent swojego skarbca i na swojej stronie internetowej chwali się, że od czerwca tego roku wygenerował dzięki temu już ponad siedem tysięcy osiemset Ethereum. Takich newsów czytam co najmniej kilka w tygodniu i trend jest jasny. Duży kapitał widzi w Etherze świetne źródło do generowania yieldu. Widać więc, że fundamenty są mocne, ale cena mimo tego nie rośnie. Powodem w czwartym kwartale jest też płynność finansowa. Wszelkie aktywa ryzykowne w ostatnich tygodniach cierpiały ze względu na drastyczny spadek płynności na rynkach. Tłumaczyłem dokładnie, o co chodzi z płynnością w filmie dziewiętnastego listopada, w którym odpowiedziałem na pytanie, czy zaczynamy bessę. Jak ktoś jeszcze go nie oglądał, to polecam nadrobić zaległości. Ogólny sell-off widoczny był nie tylko na rynku kryptowalut, ale też na giełdzie tradycyjnej. Ostatnie tygodnie były naprawdę historyczne pod względem skali wyprzedaży. Hedge fundy, inwestorzy instytucjonalni oraz indywidualni sprzedali łącznie dziesięć miliardów dolarów akcji technologicznych w ciągu czterech tygodni, czyli średnio dwa i pół miliarda tygodniowo. To największa taka sprzedaż w historii. Nawet najlepsze fundamenty nie obronią ceny, jeżeli w systemie brakuje gotówki. Tymczasem pierwszego grudnia nadchodzi zakończenie Q T. Ta zmiana zwykle łagodzi warunki finansowe i może zwiększyć napływ kapitału do krypto. Ponadto dziesiątego grudnia, czyli już za niespełna dwa tygodnie, najpewniej dostaniemy kolejną obniżkę stóp procentowych. Tutaj trzeba powiedzieć, że sytuacja zmieniła się na lepsze. Jeszcze parę tygodni temu rynek dawał większe szanse na pauzę, a teraz jest niemal pewny, że dostaniemy kolejną obniżkę o dwadzieścia pięć punktów bazowych, co znowu powinno polepszyć płynność. Także Q T nam się powoli kończy, a na horyzoncie kolejne obniżki. Chciałbym Wam jeszcze pokazać, co stało się z parą Ethereum do Bitcoina, kiedy miało miejsce ostatnie zakończenie Q T przez Fed, czyli we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Od tamtego momentu para Ethera do Bitcoina wzrosła pięciokrotnie w ciągu dwóch lat. Zobaczcie też interwał czterogodzinny. Wygląda na to, że po wielu tygodniach osłabiania się Ethera względem Bitcoina w końcu formuje nam się dno. Pozytywne jest to, że znajdujemy się już ponad tą linią trendu spadkowego, która przez wiele tygodni stanowiła opór dla Ethereum. W tym momencie retestujemy ją i jeżeli lokalne wsparcie utrzyma, to w końcu zmienimy tutaj trend na wzrostowy. R S I rośnie, co wzmacnia argumenty za tym, że Ether faktycznie zaczyna się umacniać względem Bitka. Do pokonania mamy jeszcze tę linię oporu horyzontalnego i jeżeli ją przebijemy, to kontynuacja wzrostów na parze Ethereum do Bitcoina stanie się faktem. Wracając jeszcze do samej rezerwy federalnej i kierunku, jaki obierze na najbliższe miesiące, to robi się bardzo ciekawie. Kadencja Jeroma Powella na stanowisku przewodniczącego Fed kończy się w maju. Tradycyjnie proces wyboru nowego szefa Fed rozpoczyna się na miesiąc lub dwa przed odejściem obecnego przewodniczącego. Tymczasem prezydent Donald Trump jasno daje do zrozumienia, że jej obecny przewodniczący nie realizuje jego oczekiwań. Od momentu objęcia urzędu w styczniu prezydent domaga się, aby niezależny bank centralny znacząco obniżył stopy procentowe. Już szykuje nam się następca Powella. Najnowszy raport Bloomberga wskazuje, że dyrektor Narodowej Rady Gospodarczej Kevin Hassett jest obecnie głównym faworytem na nowego przewodniczącego Fed. Hassett uchodzi za kandydata najbardziej zbieżnego z podejściem Trumpa, szczególnie jeśli chodzi o preferencje niższych stóp procentowych. Kevin Hassett ma swoją historię również na rynku kryptowalut. Wcześniejsze doniesienia wskazują, że doradzał Coinbase i posiada co najmniej milion dolarów w akcjach spółki. Dwa dni temu opisałem na Telegramie, czemu to taki dobry news dla rynku krypto. Patrząc oczami Trumpa, to oczywiste i wręcz idealny wybór. Hassett odhacza wszystkie kluczowe punkty, Po pierwsze, jest swój, już pracował w administracji Trumpa, kierował Radą Doradców Ekonomicznych. Trump ufa ludziom, których zna i którzy są lojalni. Hassett jest częścią jego ekosystemu, w przeciwieństwie do innych kandydatów z zewnątrz. Hassett otwarcie krytykował Fed za zbyt wolne i ostrożne działanie. Jego zdaniem stopy procentowe powinny być obniżane znacznie szybciej. Co to oznacza w praktyce? Dla Trumpa oznacza to obietnicę wzrostu gospodarczego, a dla rynków oznacza to gołębią politykę, czyli tańszy pieniądz i środowisko risk on. Bardzo ważne jest też to, że kryptowaluciarze już nie mogą się doczekać, żeby Hassett był nowym prezesem Fedu, ponieważ jest postrzegany jako kandydat pro-krypto. W dodatku posiada udziały w Coinbase, więc dla rynku jest to jasny sygnał, że szef Fedu nie będzie wrogiem branży aktywów cyfrowych. Jesteśmy świadkami takiej mocnej mieszanki, gdzie prezydent Stanów, S E C i nawet szef Rezerwy Federalnej są pro-krypto. Musicie przyznać, że zapowiada się naprawdę ciekawie. Endgame Macro pisze, że z Hassettem na pewno nie będzie nudno. W przypadku, gdy gospodarka zacznie zwalniać i mielibyśmy jakąś korektę, to Hassett raczej nie będzie czekał i się wahał, tak jak Powell w latach dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia. On zapewne będzie ciął stopy szybciej i agresywniej, żeby ratować wzrost gospodarczy oraz wzrosty na Wall Street, czyli idealnie pod dyktando Trumpa. Dla aktywów ryzykownych jest to wręcz wymarzony scenariusz, bo Hassett byłby bardziej skory do mocniejszej poprawy płynności. Podsumowując, rynek prawdopodobnie ma rację, stawiając na Hassetta, ponieważ to kandydat, który najlepiej wpisuje się w instynkty Trumpa. Jeśli dostanie tę posadę, trzeba przygotować się na Fed, który działa agresywniej i bardziej politycznie. Nowy szef Fedu to jedna z ważniejszych części układanki dla rynków w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Być może giganci finansowi, którzy prognozują dalsze wzrosty S and P pięćset, o czym pisałem w poprzednim poście, również grają pod to, że nowy szef Rezerwy Federalnej w razie problemów pomoże wypchać rynki wyżej przez swoją luźną politykę. I właśnie dlatego też wystartowałem teraz z naborem do mojego mentoringu. Jak widzicie, dwa tysiące dwudziesty szósty rok zapowiada się bardzo ciekawie. Szykuje się sporo zmian, które na pewno mocno odbiją się na sentymencie rynkowym. dwa tysiące dwudziesty piąty rok udało się rozegrać bardzo dobrze i mój portfel tradycyjny pobił trzykrotnie wynik indeksu S and P pięćset. Inwestowanie nie kończy się w tym roku, dlatego jeśli chcecie rozgrywać kolejne trzynaście miesięcy ze mną, bo dostęp do mentoringu jest do końca przyszłego roku, to wejdźcie na stronę z linku w opisie, bo zostało już naprawdę mało czasu. Nabór kończy się dziś dokładnie o godzinie dwudziestej drugiej lub do wyczerpania miejsc, których zostało w tym momencie już niewiele. To ostatni nabór w tym roku i bramy do mentoringu będą zamknięte przez kilka następnych miesięcy, więc zapraszam ostatni raz osoby, które chcą mieć dostęp do mojej strategii w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Podsumowując ten dzisiejszy film, to fundamenty Ethereum są wciąż mocne moim zdaniem. Sieć przeszła głębokie zmiany w ostatnich latach, a adopcja postępuje. Mimo tego cena jest taka sama jak cztery lata temu, co rodzi dużo krytyki. Coraz więcej osób odwraca się od największego altcoina i mówią, że najlepsze czasy są już za nim. Z drugiej strony przedstawiłem Wam szereg różnych wykresów i newsów, które podpowiadają mi, że raczej jesteśmy bliżej lokalnego dołka cenowego niż historycznego szczytu. Teraz mamy do czynienia z odbiciem. Jedni mówią, że to tylko dead cat bounce, a drudzy, że cykl się wydłuży i będzie pompa w dwa tysiące dwudziestym szóstym.
Cykliczność rynku kryptowalut owszem gra dużą rolę w mojej strategii, dlatego od wakacji do października sprzedałem aż siedemdziesiąt procent mojej pozycji w Etherze. Jednak widzę, co się dzieje z tym altcoinem za kulisami i nie wykluczam, że jeśli rynek odbije mocniej, to Ethereum poradzi sobie lepiej niż Bitcoin. Dlatego nie chciałem całkowicie tracić na niego ekspozycji w tym momencie cyklu. Wiele wskazuje na to, że największy stres płynnościowy jest już za nami i w kolejnych tygodniach zobaczymy, jak rynek będzie to wyceniał i jak będą radzić sobie aktywa ryzykowne. Także podsumowując, ja jeszcze nie skreślam Ethereum i cierpliwie czekam. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału do końca i do usłyszenia w kolejnych filmach. Publikowane filmy na niniejszym kanale nie są poradą inwestycyjną. Każdy sam decyduje o swoich działaniach na rynku. Nie polecam nikomu kupowania kryptowalut, dźwigni, forexa, N F T, ani żadnych innych aktywów cyfrowych. Po prostu każdy samemu podejmuje tutaj świadomie decyzje. Możliwa jest strata całego kapitału. Uważaj przy większych inwestycjach. Zachowuj szczególną uwagę przy korzystaniu z publicznych oraz prywatnych porad, gdyż na rynku, zwłaszcza rynku kryptowalut, jest dużo oszustw i kryptowaluty cechują się wysoką zmiennością. Szczególnie uważaj przy inwestycjach w nowe projekty, jeżeli na takowe się w ogóle decydujesz. Najbezpieczniejsze historycznie są Bitcoin oraz Ethereum i od tego każda nowa osoba raczej powinna zacząć, jeżeli w ogóle akceptuje jakiekolwiek ryzyko. Filmy, które publikuję na tym kanale oraz wszystkie inne informacje, analizy, posty, jakie są na moich social media skorelowanych z tym kanałem, na przykład na Instagramie, Discordzie, Telegramie, TikToku, traktuj wyłącznie edukacyjnie, a za rezultat swoich działań odpowiadasz samodzielnie.